Dzisiaj czas na kontynuację serii, którą bardzo lubicie, mianowicie pomysły na różne kreatywne zdjęcia. Jednak dzisiaj wykorzystam całkowicie inny sprzęt niż do tej pory. Jednak zanim przejdziemy do sedna tego odcinka, kilka słów o sprzęcie, którego dzisiaj będę używał. Mianowicie jest to Panasonic Lumix GH5, który jest przede wszystkim polecany filmowcom. Zobaczymy, jak sprawdzi się w fotografii. Panasonic Lumix GH5 to ceniony przede wszystkim przez filmowców korpus z matrycą Micro 4/3. Jego wielką zaletą są małe gabaryty, co w połączeniu ze świetną jakością materiałów sprawiło, że aparat ten jest bardzo popularny. Matryca o rozmiarze ponad 20 megapikseli jest w zupełności wystarczająca, a tryby filmowe mają wszystko to, co każdy entuzjasta produkcji filmowych potrzebuje. Na kolejny plus zasługuje ekran, który możemy swobodnie obracać, co dla mnie jako twórcy internetowego jest wielką zaletą. Warto zwrócić uwagę na to, że aparat można bardzo dobrze spersonalizować. Mamy do dyspozycji własne tryby oraz guziki, które możemy dowolnie programować. Ale nie ma co za dużo gadać, więc lecimy z pierwszym pomysłem i testujemy ten sprzęt w praktyce. Portrety zazwyczaj kojarzą się z długą ogniskową, jednak czasami można świadomie wykorzystać szeroką ogniskową i pobawić się trochę perspektywą. I to teraz zrobimy, także zobaczycie pierwszy pomysł. Skoro była przerysowana perspektywa, no to teraz czas na nietypową perspektywę. Także ustawiam Patrycję nieco inaczej w kadrze i sami zobaczycie, że świat będzie na tych zdjęciach wyglądał nieco inaczej.
Jesteśmy już po pierwszych zdjęciach i moje pierwsze wrażenia są nieco dziwne, bo to nie jest sprzęt, na którym na co dzień pracuję, więc muszę się przyzwyczaić. Ale cała ergonomia i funkcjonalność jest dosyć łatwa do opanowania. Przede wszystkim menu i ustawienie poszczególnych parametrów jest banalnie proste. Wszystko jest intuicyjne i to jest dla mnie zdecydowanie najważniejsze. Jednak trzeba się przyzwyczaić do sprzętu, na którym się nie pracuje na co dzień i myślę, że po tych już dwóch seriach zdjęć już mi będzie się trochę lepiej pracowało właśnie na tym aparacie. Ale zobaczymy, jak dalej pójdzie. Kolejny pomysł na zdjęcie, który Wam przedstawimy, to portret wykonany przez okulary. Czyli przykładam obiektyw tutaj do okularów, no i wykonuję zdjęcie. Zobaczymy, jakie zdjęcia nam wyjdą. Jesteśmy po kolejnych zdjęciach i tym razem na wielki plus zasłużył odchylany ekran, bo możemy go obracać w dowolnym kierunku i wykonać zdjęcia z różnych dziwnych perspektyw, czego byśmy nie mogli zrobić, gdybyśmy mieli go tutaj po prostu wbudowanego. Uważam, że każdy aparat powinien mieć taki ekran obracany, bo to jest wielki plus i ułatwia zdecydowanie pracę w różnych warunkach. Ale ten aparat to przede wszystkim aparat filmowy i w tym sprawdza się zdecydowanie najlepiej. Więc spróbuję zaraz zrobić kilka ujęć filmowych i zobaczycie, jakie są tego efekty. GH5 jest świetnym sprzętem filmowym. Pierwsze, co rzuciło mi się w oczy, to rewelacyjna stabilizacja obrazu, do której możemy dołożyć tą wbudowaną w obiektyw. Aparat świetnie radzi sobie w trybie 4K i pozwala rejestrować obraz prosto na kartę pamięci w 10 bitach, co daje nam dużą rozpiętość tonalną. Nie na darmo sprzęt ten jest tak popularny wśród filmowców. Teraz czas na zdjęcia lewitujące, ale to nie będzie nic związane z Photoshopem i maskowaniem. Patrycja po prostu podskoczy, ja zrobię serię zdjęć i wybierzemy takie zdjęcie, w którym wygląda, jakby lewitowała. I GH5 nam oferuje to, że będziemy mogli zrobić 12 zdjęć na sekundę, czyli aparat jest bardzo szybko szczelny, co zdecydowanie nam ułatwi zadanie. Więc biorę się za zdjęcia.
Nowością jest dla mnie elektroniczny wizjer. Ja do tej pory korzystałem zawsze z tradycyjnego wizjera, więc taki cyfrowy tutaj obraz, który się wyświetla, jest dla mnie czymś nowym, ale jest to ciekawe rozwiązanie, bo jeżeli sobie ustawiamy ekspozycję, no to wszystko widzimy tutaj już w wizjerze, czy zdjęcie będzie doświetlone, czy niedoświetlone, więc to jest też ciekawy atut. Trzeba się do tego na pewno przyzwyczaić, bo zupełnie inaczej to wszystko wygląda, ale kwestia, tak jak mówię, przyzwyczajenia. Jesteśmy już po większości zdjęć, jednak teraz poczekamy na zmrok, bo kolejne zdjęcia będą z wykorzystaniem zewnętrznego światła, że tak powiem, ale zobaczycie, o co chodzi. Jeżeli chodzi o podsumowanie dotychczasowych zdjęć, no to nie mogłem poszaleć, jeżeli chodzi o obiektyw. Nie miałem do dyspozycji żadnej portretówki, tylko korzystałem ze standardowego obiektywu 12-60 ze zmiennym światłem, więc tutaj pod tym względem byłem nieco ograniczony. Jednak myślę, że mimo wszystko udało się z tego zestawu wycisnąć ciekawe zdjęcia, co sami widzieliście. Jeżeli chodzi o jakość, no to wszystko zweryfikuję dopiero podczas obróbki zdjęć i podczas oglądania filmów. Już się trochę ściemniło, więc możemy przejść do kolejnego pomysłu na zdjęcie. I jesteśmy w domu, jak widzicie, jest taki tutaj w pomieszczeniu półmrok i o to właśnie chodziło. I na czym polega pomysł? Bierzecie sobie lampkę LED lub jeżeli nie macie takiej lampki, no to możecie wziąć latarkę po prostu w telefonie, jakiekolwiek źródło światła, które jest w miarę mobilne. I na czym polega dalszy pomysł? Więc otwieracie sobie książkę, tą latarkę wkładacie do środka, no i uzyskujemy taki właśnie magiczny efekt. I zobaczycie, jakie z tego ciekawe zdjęcia wyjdą. Więc ja lecę po moich modeli, no i jedziemy z tym pomysłem. Czas zrealizować ostatni pomysł w tym odcinku. Do realizacji będziemy potrzebować gazetę, którą rozłożę, podpalę, jednocześnie ona będzie oświetlać moją twarz. Nigdy tego typu fotografii nie próbowałem, więc trzeba zawsze właśnie próbować nowych rzeczy i eksperymentować.
Tak więc prezentują się pomysły z tego odcinka oraz taki test sprzętu, który chciałem już od dawna przetestować, bo jak w jednym filmie wspominałem, właśnie szukam jakiegoś mniejszego aparatu, bardziej poręcznego, który będzie mi mógł towarzyszyć podczas filmowania i tworzenia filmów na kanał. Więc przetestowałem właśnie dzisiaj Panasonic Lumix GH5, no i jestem pozytywnie zaskoczony. Nie myślałem, że tak szybko się do niego przestawię, także to zdecydowanie na plus. No i ta jakość, jeżeli chodzi i zdjęcia, i film, jest naprawdę bardzo dobra. I właśnie w taki sposób lubię testować nowy sprzęt. Nie lubię gadać niczego w teorii, wolę wziąć aparat do ręki, iść w plener, porobić zdjęcia i w ten sposób go ocenić. Także tutaj na kanale raczej takich suchych recenzji nigdy nie będzie, wolę zawsze taki sprzęt testować w praktyce i mam nadzieję, że taka forma Wam się również podoba. Przy okazji też przedstawiłem Wam wiele pomysłów na zdjęcia, które mam nadzieję, że również wykorzystacie u siebie w praktyce, bo nie ma nic gorszego, jak oglądać sam film, a później nie przenieść jakiejś wiedzy czy pomysłów do praktyki, więc bierzcie aparaty do ręki, idźcie w plener, działajcie i róbcie zdjęcia. I to było wszystko w tym odcinku. Dzięki za uwagę i do następnego razu. Cześć! Piąteczka.